Prezentujemy zupełnie nowe, rewelacyjne rozwiązanie. Lupa elektroniczna w telefonie Samsung Galaxy S pięć. Dzięki podstawce i aplikacji telefon zamienia się w wielofunkcyjną lupę elektroniczną. Podstawka waży zaledwie sto gram, a obszyta naturalną skórą rączka kształtem nawiązuje do lup optycznych, dzięki czemu jest niezwykle ergonomiczna. Ponadto posiada własne oświetlenie, które pozwala na bezproblemowe używanie lupy nawet w bardzo ciemnych miejscach. Optyka zastosowana w podstawce gwarantuje bardzo wysoką jakość wyświetlanego obrazu. Dołączony do zestawu liniał pozwala na bezproblemowe utrzymanie się w tekście nawet przy bardzo dużym powiększeniu czy na nierównościach książek. Zaletami Miracle są świetnie udźwiękowiony telefon, intuicyjna obsługa aplikacji, ergonomiczny kształt. Znakomicie sprawdza się do bliży, jak i do dali. Dzięki temu, że Miracle doskonale spełnia swoje funkcje również bez podstawki, możemy mieć ją zawsze przy sobie i używać w najbardziej nieoczekiwanych momentach.